Hej, z tej strony Agna28 i jesteśmy na moim prywatnym serwerze. Nikt o tym nie wie, nie? <laughs> Dzisiaj pokażę wam, jak skutecznie zabezpieczyć dom, bo na większości serwerów jest tak, że można się wbić do czyjegoś domu, zabić kogoś, zabić mu zwierzęta, okraść go itp. itd. Tak na przykład na serwerze, na którym gram, na Koblu. Więc można postawić, powiedzmy, zbudujmy teoretyczne drzwi. Teoretyczne drzwi i postawić drewniane drzwi, tak? Teoretyczne drzwi, framugę. <laughs> No niestety to jestem na kreatywie, więc nie będzie tego widać za bardzo. Mam nadzieję, że uda mi się nagrać szybciutko coś z kobla, żeby pokazać wam, jak się wbijam do innych domów. Więc tak, można postawić przed drzwiami dywanik. Może wezmę narzędzie jakieś, tu, jakiekolwiek. Przeważnie wbijamy się narzędziami takimi lub takimi. Jest bardzo łatwo się wbić na czyjąś chatę przez drzwi. Naprawdę, wierzcie mi. Na niektórych serwerach to jest po prostu proste. Nieważne, czy to jest serwer, gdzie są kuboidy, czy to jest serwer, gdzie są gildie, czy ktoś ma działkę, czy właśnie ma gildię, właśnie to jest nieważne. Jeżeli nie można otworzyć drzwi normalnie, bo jesteśmy na przykład w dziczy, że tak się wyrażę, to inni nie mogą otworzyć nam, nie, Boże, <laughs> inni nie mogą otworzyć naszych drzwi, ale mogą to zrobić, wykorzystując mały bug. I powiem wam tak, dywanik jest zabezpieczeniem średnim, ponieważ są tacy, którym dywanik nie robi żadnej różnicy. Można oczywiście postawić Ups, nie tak. Podwójne drzwi z kamiennym przyciskiem. Jeżeli ktoś się będzie chciał wbić przez drzwi, to wbije się tylko przez jedne drzwi. Będzie miał kłopot z wbiciem się przez dwie pary drzwi, szczególnie gdy jedna na przykład jest drewniana, a druga jest metalowa. To zobaczyłam na jednym kanale i to jest bardzo fajne. Nie stawiajcie drzwi tak, bo moby wchodząc tu będą wam te drzwi rozwalały. Zostawcie je tak. Drzwi są teraz zamknięte, ale naprawdę to one są otwarte. Przez to moby, czyli te zombie, szkielety i tak dalej, nie widzą tych drzwi. Bo moby widzą, że one są otwarte. Dzisiaj to już się żegnamy. No, kolejny odcinek pewnie wkrótce. Także pa pa!